Z tej strony Zosia, a dzisiaj kolejny odcinek z mojego kanału. O, dzisiaj sobota, ale super. Muszę iść obudzić szybko rodziców. Szybko biegnę do rodziców. Rodzice, wstawajcie! Dobrze, już wstaję. Już, już. Marek, wstawaj już. No dobrze. To my idziemy na dół, a ty idź się przebrać. Dobra. Przebiorę. Dobra. Jeszcze założę taką. Siostra, wstawaj już. Dzisiaj sobota. No sobota, sobota, ale dzisiaj jest sobota, więc nie budź mnie tak. Dobra. Moja opaska. Okej, już gotowy śniadanko. Marek, zawołaj dziewczynki. Dziewczynki, śniadanie gotowe. Chodźcie. Na śniadanie. Dobra. O, dobra, wy, dziewczynki macie z czekoladą. O, jak fajnie. A my mamy z serem. Dobra. No to jemy. Dobra. Jesteście gotowe do szkoły? I do przedszkola? Tak, jesteśmy. To dzisiaj nie sobota? Nie, chyba coś ci się pomyliło. Kochanie. Dobra, ja tylko idę wziąć plecak. Ja też. Ja idę po moją zabawkę. Czy ty jesteś gotowa? Nie musisz brać zabawek, tam są zabawki. Nie ma. Nie, wszystkie rzeczy zostawiłam. Dobra. Okej. No dobra, no to wszystko mam w szkole, ale dobra, to już jestem gotowa. Dobra, to ubierz się. No dobra, no to biorę jakąś zabawkę. Jaką by zabawkę tu wziąć? Może jedną? Dobra, już jestem. Ty też się już ubierz. Dobra, to ja się ubiorę. Dobra, to ja jednak wezmę ten. Dobra, to ja wezmę jednak ten plecak. Dobrze, jesteście gotowe, bo za chwilę wychodzimy. Tak, no, dobra, to idziemy, chodźcie. Tata, ty jakieś kurtki? No, ja tylko mam taki gruby sweter, więc wychodzimy, chodźcie. Trzeba otworzyć drzwi, bo jak się wyjdzie. Więc to dobra, wychodzimy. Dobra. Nie ma nikogo jeszcze.
Dobra. Nie. Dobra, pewnie zaraz przyjdą inne dzieci. To ja już włożę mój plecak tutaj do szafki mojej i usiądę na miejscu. I kto to jest? Moja siostra, wiesz? Moja siostra. Czemu przyszła dzisiaj do szkoły? Bo może. Za chwilę przyjdą inne dzieci, te pewnie też się będą z ciebie naśmiewać. Michał! Ostrożnie z tymi słowami. Przecież, że można, jestem mądra jak nie wiem co. Lepiej poczytaj tę książkę. Swoją ulubioną. Ja też poczytam. A co ja tam mam robić? Nie wiem. Cóż, pobaw się swoją zabawką, którą specjalnie wzięłaś. No dobra. 2 godziny później. O, hej! Kto to jest? Moja siostra. Wiesz coś o tym? Nie, nic nie wiem. Skąd mam wiedzieć nawet? Hejka. A, zapomniałam, że trzeba zostawić plecak. Kto to jest? Moja siostra. Kto to? Moja siostra. Za chwilę przyjdzie pan, czy tam pani nasza wychowawczyni i powiem wam jej to wszystko. No dobra, dobra. Minuta później. O, hejka. No hejka, hejka. Kto to jest? Nie wiem. Skąd mam wiedzieć? Jakaś siostra jej. O dobra, Boże święty. 2 minuty później. O, hejka, a kto to? Ciekawska tej. Wszystko chcę wiedzieć. 3 minuty później. Dzień dobry, co tu się dzieje za jakieś dziwne rzeczy? Co? Czemu pan z nami? Przecież dzisiaj miała mieć pani Woźniak. Miała być, ale zachorowała, więc ja dzisiaj będę z wami miał lekcję. Dobrze. Maja, kto to jest?
To jest moja siostra, a jak panu powiedzieć, oni mnie wyzywali ciągle. Kto to jest? Kto to jest? Gdzie to jest? Dobrze, już ja ich znam. Dobrze, więc tak. Maja, jestem. Janek, jestem. Jestem. Michał, jestem. Ania, jestem. Dobrze. Kalina, jestem. Oliwia, jestem. O Boże. Co, kto tam jest? Co? Rafał, jestem. Dobrze, dzisiaj będziemy mieć lekcję o psach. Kto lubi psy? Ręka w górę. Dobrze, a ty jak się tutaj nazywasz? To jest Lenka, proszę pana. A może iść do... Na Jasiku mi się chce. Dobrze, to zapytaj pana. Dobra, a możesz ty zapytać? Dobra, już będzie, chodź. Ja mam takie pytanie, czy może Lenka iść do toalety? Tak, tam za kuchnią. A gdzie jest kuchnia? Ja zaprowadzę cię, jak już nie wiesz. Tu jest toaleta. Zostaw swojego pluszaka tutaj i rób kupę. Ja cię będę pilnowała. Dobra, dobra. Boże święty. Rób. No i chodź. Weź cukierka. Dzięki. 35 minut później, po ostatniej lekcji. Dobrze, dzieci, koniec lekcji. I dzisiaj wszyscy oprócz Mai dostają uwagę. Tak, to już my pójdziemy. Dobra. Boże, jak dzisiaj mi zrobiłaś obciach, wiesz? Taki mi dzisiaj zrobiłaś obciach. O, to na pewno moje córki. Hej, jak dzisiaj było w szkole? Nie fajnie, super! Czemu nie było niefajnie? No bo, mamo, wszyscy się ze mnie śmiali, że mam taką siostrę. Oczywiście, że masz ładną siostrę. Jest piękna, no, czasami sobie tak. Ale ty i twoja siostra jesteście najpiękniejsi. Idę do swojego pokoju.
Co za okropny dzień. Przebieram się w piżamę i idę. O, już nawet słońce zaszło, więc i tak dzisiaj się nie kąpię. Zdejmuję wszystko, chowam opaski do... Dobra, ty też już idź spać. Chodź, położę ci spać. Mamo, ale dzisiaj w szkole było super. Wiem, wiem, sama chodziłam do szkoły. Dobrze, chodź, położymy. A gdzie tata? Jeszcze nie wrócił. Pojechał na piłkę. To ubierz się w piżamę i chodź, jeszcze się wykąpiemy. Czy dzisiaj nie chcesz się kąpać? Nie, dzisiaj nie chcę. Dobra, to dobranoc, dobranoc. O hejka. Dzisiaj byłem w pracy pół godziny. 10 godzin, więc byłam bardzo długo. Więc no chodź już spać. Dobra, dobra, już idę spać. Już się przebieram w piżamę. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, dzwoneczek i subskrypcję.